Koniec trzeciej.
Koniec.
Sasza Abramenko, wielkie serce do walki, wielkie brawa dla Białorusina, drodzy Państwo. I pojedynek dobiegł do końca. Wielkie brawa dla Łukasza Grubego Maćca. Zwycięstwo z Białorusinem Saszą Abramenką. Za chwilę oficjalny werdykt walki. Oglądaliście Państwo pojedynek w kategorii półśredniej z limitem 66 800. Zmierzyli się Łukasz Gruby-Maciec i Sasza Abramenko.
Proszę Państwa, zapraszamy Panią Prezydent Agatę Fisz tutaj na ring. Ponownie Pani Prezydent. Proszę Państwa, ci, którzy obserwowali Łukasza Maćca na początku jego zawodowej kariery, myślę, że dziś z satysfakcją mogą popatrzeć na postęp, jaki uczynił Łukasz Maciec przez kilkanaście miesięcy. Jest coraz bardziej dojrzałym pięściarzem, no i efekty tego widzieliśmy w tej dzisiejszej walce, która choć nie była walką rankingową, to jednak w jakiś sposób kunszt Łukasza pokazała. Proszę Państwa, przez techniczny nokaut w piątej rundzie zwycięzcą tej walki Łukasz Maciec, Paco Lublin.
Brawa dla zwycięzcy, brawa także dla Aleksandra Abramienki z klubu Dariusz Snarski Boxing Production Białystok. Chwila dla fotoreporterów i puchar od pani prezydent Agaty Fisz. Gratulacje, Łukasz. Dwa słowa.
Dziękuję bardzo wszystkim tutaj zgromadzonych kibiców. Dziękuję za to, że przyszli, także przyjechali ode mnie kibice z Lublina. Dziękuję wszystkim. Bardzo miło się tutaj boksuje u Was. To już mój trzeci występ tutaj, także jestem z tego bardzo zadowolony i myślę, że w przyszłości będą kolejne. Dziękuję wszystkim. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy, Łukasz, gratuluję Ci bardzo serdecznie. Proszę Państwa, tak jak mówiłem.